Hej, jak ci dzisiaj minął dzień?
Było super.
Słuchaj, Felku, pantofelku, wiesz co? Mam świetny pomysł. Włączymy sobie może jakiś film albo bajkę.
Tak.
A masz y, jakiś tytuł fajny?
Na przykład. Ym,
Ja mam fajny.
ym, jaki?
O śpiącej królewnie.
O, albo wiem, Kraina Lodu.
O, jeszcze lepszy. No to obejrzymy sobie.
Dobrze.
A co wy tutaj robicie?
Oglądamy telewizję.
O tej godzinie?
No tak.
No, moje drogie dzieci, to już jest za późna godzina na oglądanie telewizji.
Ale jeszcze pięć minut, prosimy.
Dobrze, dzieci, macie pięć minut.
To może się do nas przyłączysz.
Juhu. No chodź.
No dobrze, to obejrzę z wami.
Hej, hej, co wy tutaj robicie?
No oglądamy telewizję, tata pozwolił.
To się, to się przyłączę do was.
Super.
No nie, wszyscy tutaj zaraz przyjdą. Ale pamiętajcie, macie tylko pięć minut.
O hej, co robicie?
Oglądamy telewizję? Faj, no pewnie.
Mogę z wami? Mhm.
Normalnie te dzieci to mnie wykończą.
O, witajcie, witajcie. Ja też chcę obejrzeć coś.
No siadaj, siadaj, ale pięć minut macie ostatnie.
Okej, okej, a gdzie miejsce? O, tutaj może, o. O, dobra, tu sobie usiądę.
O, a ja też mogę?
Proszę, siadaj.
Dobrze.
Ty jesteś taka mała, że sobie możesz na stole usiąść.
W sumie masz rację. Ja też usiądę na stole.
Oj, moje łobuziaki. No to oglądajcie, jeszcze chwilę.
Juhu.
Co tutaj się dzieje, drogie dzieci? Co tutaj? Ja nie wiem, to już jest taka godzina późna. Już powinniście dawno spać.
Ale no... Ale no mamuś, oglądamy telewizję przecież. Kraina lodu się zaczyna.
Ale jest za późno. Oj, moje drogie dzieci, proszę. A ty tutaj co robisz?
O, ha, <laughs> wiesz co, ja im, ja im w sumie mówiłem, że im zostało 5 minut, ale jak zwykle mnie nie słuchają.
I się do nich przyłączyłeś widocznie.
Bo wiesz co, fajna ta bajka, ta kraina lodów.
Ale już na dzisiaj wystarczy bajek. Proszę, do łóżek dzieci. Najpierw idziemy umyć zęby i idziemy spać.
No dobrze, chodźmy.
No, dzieci, mama ma, ma rację. Kładźcie się już.
Dobrze, to ja idę. <laughs> Ja też idę.
Dobranoc.
Dobranoc, dzieci.
Pa, tata.
Jutro was odwiozę do szkoły. No, jak zwykle zostawiły bałagan, no.
A.
Krzesełka porozwalają. No. No, dzieciaczki już poszły, a ja sobie dokończę tą krainę lodów.
Dzieci, teraz każdy po kolei umyje dokładnie buzię i ręce i umyje zęby.
Dobrze.
Myję buzię. Dobrze, już.
Bardzo ładnie. Proszę następną osobę i każdy po kolei. I już do sypialni.
Dobrze, dobrze. <laughs> Kąpiel biorę. Teraz ja podusia. <laughs> Cała tutaj wejdę. Ha, ha, ha.
Lusiu lakierniczko, proszę bardzo szybciutko się troszeczkę pospieszyć z tym myciem, bo każdy czeka w kolejce.
No, no dobrze, jak muszę. Ach, jak ja się nie lubię myć. Ach, wreszcie.
Felek, pantofelek.
Już się myję. <laughs> To ja już idę. O, teraz ja, teraz ja.
Ewo, proszę, proszę.
Dobrze, ja zawsze y, pierwsza jestem, ale y, dobrze. <laughs> Jak ja się lubię myć. Dobrze.
Otylio, Otylio, proszę się tam nie chować. Proszę się szybciutko przyjść umyć.
Mm. Ale no dobrze. Och, jak ja nie lubię wody.
O, wiem, wiem.
Ach. A, już wykąpana.
Bardzo ładnie.
I
Zapraszam do sypialni.
dobrze.
Drogie dzieci, proszę do sypialni wszystkie. Oj, nie chce mi się jeszcze spać. O, jeszcze bym się pobawił troszeczkę.
A ja, ja już wolę iść spać, jestem zmęczona.
Ja też, o, ja też marzę, żeby pośnić trochę.
Podusia tym bardziej. No, no to chodźmy.
A nie możemy się jeszcze trochę pobawić?
Już jest noc.
A ja tam jeszcze chcę się bawić.
Oj.
No dobra, to idziemy spać.
No. Jutro też jest dzień.
Okej. Felku, pantofelku,
Słucham?
proszę cię, rozłóż spanie.
Dobrze.
Niech ci pomoże ziutek paputek. Już idę.
To chodź, pomóż mi. Dobrze.
Dobrze, to teraz, drogie dzieci, kładziemy się spania.
To ja będę spała tutaj.
Czy mogę spać koło ciebie gdzieś?
Oczywiście piętro niżej.
O, super.
O, ja sobie tutaj będę spać.
Ja nie lubię spać sama. Mogę iść do ciebie do góry?
No chodź.
O, jak fajnie. My też się musimy już kłaść.
Teraz ja. A, może tutaj dzisiaj się prześpię.
Czy wszystkie dzieci już śpią?
Tak, już śpimy, ale przeczytaj nam bajeczkę, proszę. Tak jak co noc.
Dobrze, przeczytam wam bajeczkę.
Juhu!
Zbliżały się urodziny królowej Astrali. Kucyki mieszkające w Astrii szykowały różne niespodzianki. Wpadły na pomysł, żeby upiec tort. Kucyki zgromadziły się i postanowiły razem upiec piękny, ogromny tort specjalnie dla królowej. W torcie najważniejsza jest masa. Upominała się jedna z pięknych kucyków. O, śpicie już. O, ja też jestem taka śpiąca. O.
Cześć moje dzieciaczki. Wszyscy śpią. Nawet mama zasnęła. A, to nie będę zwlekał, też się kładę spać. Położę się koło rolki lolki. Ale był dzisiaj ciężki dzień. Ale idę spać, żeby się wyspać, żeby jutro mieć siłę. I wam też, dzieciaczki, życzę miłej nocki. Dobranoc.